Nie jest prawda, że krytycy filmowi to niespełnieni filmowcy. Nazywam się Ola Salwa. W branży filmowej pracuję od lat 22. Zaczynałam jako recenzentka filmowa. Odbyło się to wszystko przypadkiem, bo zmieniłam szkołę i trochę nie wiedziałam, jak z moim elitarnym gronem kolegów i koleżanek rozmawiać, więc zaczęłam rozmawiać z filmami. Pierwszym filmem, po którym napisałam komentarz, błagam, niech nikt nie idzie na filmweb.pl i nie szuka tego, co napisałam o Dziewiątych Wrotach Romana Polańskiego. Studiowałam nawet w szkole <clears throat> pisania scenariuszy filmowych w Krakowie, bo się zakochałam w reżyserze. Było to bardzo dawno temu. Specjalnie mówię o tych takich wątkach osobistych, dlatego że mam wrażenie, że w naszej branży, niezależnie od tego, czym się zajmujemy, bardzo to wynika z tego, kim jesteśmy, z jakichś naszych zachwytów, czy to właśnie filmem, czy to jakąś osobą, niezależnie od tego, jaką płeć ta osoba ma i na jak długo pojawi się w naszym życiu. No wiadomo, że z czasem te motywacje są inne. I teraz też konsultuję scenariusze i bardzo lubię rozmawiać z ludźmi, żeby się dowiedzieć, co mają w głowach, bo to jest moim zdaniem najważniejsze, żeby usłyszeć, co ktoś chce powiedzieć, a nie sprzedawać swoje pomysły. A chciałabym ten bardzo długi monolog zakończyć jednym bardzo, bardzo, bardzo ważnym zdaniem.